Hej, siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony milosztor i zapraszam was na trzeci gameplay z Crash Course dwa, dokładnie Doritos Crash Course dwa. E, na życzenie Atlon X Minecraft, bodajże użytkownika, właśnie o takim niku, e, postanowiłem nagrać jeszcze jeden odcinek, i, a może i więcej, jeśli będziecie bardzo tego chcieli, także już teraz zapraszam was do e, komentowania, abyście właśnie pisali mi, czy chcielibyście obejrzeć jakieś inne materiały oraz czy ten materiał wam się podobał. E, dzisiaj pokażę wam zupełnie inną mapę. E, nie będę pokazywał wam, powiedzmy, e, kilku, kilku wyścigów na jednej mapie, ponieważ troszeczkę mogłoby to nużyć. E, jak widzicie, tutaj w Amazon Jungle zrobiłem trzy wyścigi. Pierwszy ukończyłem prawie na maksa, czyli zebrałem piętnaście na szesnaście gwiazdek. Jednej gwiazdki nie mogę zebrać, ponieważ <laughs> nie wiem, jak tam doskoczyć, ale na razie się tym nie przejmujmy. E, a robiłem te, e, a robiłem te wyścigi tylko dlatego, żeby właśnie zdobyć gwiazdki, aby za, za nie kupić kolejną właśnie mapkę, czyli Egipt. E, Antarktydę już wam pokazywałem, e, więc teraz czas na Egipt. Zobaczmy jeszcze, co jeszcze mamy. Mamy Pirate Island. Aha, i to wszystko, tak? Tylko założę się, że pewnie można dokupywać jakieś mapki. E, tutaj naprawdę jest bardzo rozbudowany ten system e, sklepu. Możemy kupować jakieś power-upy, aby e, szybciej biec, czy wyżej pewnie skakać i pewnie dlatego nie mogę zebrać tamtej gwiazdki, bo trzeba pewnie jakiegoś power-upa użyć. E, oraz e, każdą trasę możemy przejść na dwa sposoby, ponieważ można odblokować e, alternatywne właśnie przejście. Mm, ale ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądać e, tutaj w Egipcie. E, no to co, kupujemy tą mapkę e, za trzydzieści pięć gwiazdek, czyli za te gwiazdki, które zdobywamy w grze. E, tu mam jeszcze gwiazdki, które wydajemy w sklepie, em, chociaż w sumie one są zamienne jakoś. E, te w sumie nawet nie wiem, gdzie, gdzie zdobywamy. Czy je, je chyba kupujemy, ale też, też czasami chyba zdobywamy za, em, wykonywanie właśnie jakichś tam, em, pseudomisji w tych, w tych wyścigach. Tak mi się wydaje, ale nie chcę wam skłamać, więc w sumie nie jestem pewny, więc tylko tak przypuszczam. Em, kupmy to za te trzydzieści pięć gwiazdek. No i jedźmy, jedźmy ten wyścig, zobaczymy, jak ta mapka się prezentuje. Naprawdę bardzo mi się podobają, e, wszystkie te poziomy do tej pory, które grałem, więc wydaje mi się, że raczej <laughs> już reszta też nie odstaje od pozostałych. Niech nam się tylko załaduje. Zobaczymy, czy będzie coś zupełnie nowego.
Wow, z tyłu tam widzę, że rockowa banda. <laughs> Widzicie, bardzo kolorowo tutaj jest. Naprawdę stylistyka tych map nieźle, nieźle się prezentuje. Bardzo mi się podobają. Wow, to widzę, że bardzo dużo spowalniaczy będzie. Jakieś zapadające się platformy. O kurde, myślę, że będzie chyba ciężko, ale spróbujemy swoich sił. Trasa jest dosyć długa, z tego co widzę. W oddali tam w ogóle jakiś, jakaś piramida U F O. Nie wiedzieć, co to jest. O! <laughs> Zmumifikowali nas. Dobra, ciśniemy. Oj, kurczę, zapomniałem te gwiazdki wziąć. Wow, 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 co to jest? Spokojnie, o, trampolina. Kurde, tak dużo tego tutaj jest, że nie wiem, co się tutaj dzieje do końca. O kurde, spadłem. Teraz szybko powtarzajmy ten etap. Kurde, mogłem od razu, kurde, tam skoczyć, byłoby lepiej. Dobra, udało się. Wow! Aha, to parzy, a prądy. Dobra. Jedźmy tutaj. Ups. O kurde, co ja robię? Ach, powtórzmy jeszcze raz to. Bo się tutaj męczę niepotrzebnie. Dobra, wejdźmy, weźmy tą gwiazdkę. Ale jak ja mam to wziąć? Kurde. A dobra, kij sam tą gwiazdkę, już przejdźmy. Wow. Wow, co tu się dzieje? Okej, zapadnie. Na linę, wbijamy tutaj do góry, kolejne zapadnie. Jakbyśmy spadli na dół, to byśmy byli nieźle spowolniani przez... Wow. Przez tamte bieżnie. Ups. Przypadkiem skoczyłem. Jest kilka nowych ruchów w stosunku do poprzedniej wersji gry. Dlatego czasami jeszcze tutaj się gubię. Ups. Nie ma. Dobra, gwiazdka. Aj, nie wziąłem, mało brakowało. Jeny, co tu się dzieje? Lecimy na dół. Kolejna gwiazdka i koniec. Jaki mamy czas? Minuta dwadzieścia pięć, bardzo słaby, więc chyba powtórzymy ten level. Ale to za moment. Jak na pierwszy raz, to w sumie i tak nieźle, naprawdę bardzo dużo się dzieje na tej mapie. Tylko dwie gwiazdki zdobyliśmy. No, niestety. Ale plus dwanaście mamy. Nie wiem za co to było tak naprawdę. Aha, bo jakieś... Aha, bo za medal jeszcze się zdobywa gwiazdki, okej. Czyli dziesięć gwiazdek za brązowy medal. Ym, teraz tak, czy mogę next course wziąć? Aha, trzeba kupić, tylko niestety nas nie stać, ale mogę za te kupić. Yy, wiecie co, ja sobie jeszcze powtórzę tamten level, yy, bo wydaje mi się, że będę mógł...
Eee, nie, ja chcę... Czekajcie. Cofnę. Oni chyba myśleli, że ja odblokuję z, e, drogę, e, drogę alternatywną. Nie wiem czemu, jakiś błąd chyba systemu tam jest, bo e, pisało, żeby wcisnąć X, e, aby powtórzyć, a to mi od razu wyskakiwało, żeby odblokować alternatywną drogę. Dobra, ciśniemy. Mam nadzieję, że teraz lepiej pójdzie. Dobra, o tej gwiazdce już nie zapomniałem. Nie zapomniałem. Dobra, to od razu spróbujemy skoczyć na kolejną platformę, dokładnie. Tutaj powoli. Dobra, i już widać, że nam lepiej idzie. Teraz tutaj. Skoczmy tu, dobra, tamte gwiazd-, tamtą gwiazdkę olejemy. Już trudno. Okej. Bylebyśmy mieli jak najlepszy czas w tym momencie. Dobra, do góry. Wow, nie uda. Oj, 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 oj. Fuck! Dobra, udało się. No to mi trochę gorzej poszło. Ups, ale było blisko. Dobra, trochę wspinaczki nie zaszkodzi nikomu. I kolejny długi skok i jesteśmy na mecie. pięćdziesiąt siedem sekund. No, o wiele lepiej nam teraz poszło. I złoty medal. Dokładnie tak. E, ale lewitujemy, kurde, co za magician z niego. <laughs> Super, i kolejne gwiazdki, dobra, czyli za medal mamy już wszystkie gwiazdki zdobyte, jedenaście łącznie. Mamy już dwadzieścia sześć. E, przydałoby się właśnie jeszcze raz to, tą mapkę przejść, aby odblokować coś. E, spróbujmy next course, ile to kosztuje? Kurde, wiecie co? Wydam, wydam te gwiazdki, aby wam od razu pokazać kolejny level. E, i od razu go sobie zobaczymy. E, żeby w jednym materiale po prostu pokazywać tak jakby jeden poziom. Zobaczmy, jak on teraz wygląda. O, tutaj widzę liny. Przeważają liny. Bieżnie są. Wow, ile bieżni, masakra. Naprawdę miejscami, kurde, aż za dużo jest tych elementów i nie wiem, co się <laughs> dzieje do końca. To jest jakieś ukryte przejście na dole. O, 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 tu się zaczynają wiatraki. To może być ciekawe. Hop, hop, hop. I znowu mumia. <laughs> Ups! Oj, uważaj, spokojnie. Dobra, jedziemy. Jeden, go. Gwiazdka, widzę, że chyba gwiazdka zawsze na początku jest. Wow, spokojnie. Do góry, do góry, do góry. Tak jest.
Wow. Widzę, że można jeszcze sterować. W poprzedniej wersji nie można było... Oj, dawaj. Sterować tym. Dobra, tutaj. Ale przeszkadzajek. Wow, a tu coś... O Jezusie, spadłem przypadkowo. Oj, ach, jeszcze raz. Udało się. O kurde, co to są za platformy? Z prądami. O! Udało się. Aj, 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 aj. Po głowie dostaliśmy. O kurde. Nie wiem, teraz trzeba chwilę poczekać. Teraz. Dobra. Kurde. O, fuck. Nice! Nice, ale mieliśmy szczęście w tym momencie. Kurde, ale... Aha, dobra. Teraz w tą stronę. Aj, gwiazdki nie wziąłem, niestety. Nie udało się. Ups. Ej, co to było? A, bo trzeba na to skoczyć chyba, nie można na to zjechać. Więc mój błąd. I koniec. No, czas nie był jakiś super, półtorej minuty, więc tragedia. Ale powtórzymy sobie ten level. I on two stars, jej, super. Next. A, plus jeszcze za brązowy medal, czyli dwanaście łącznie. Nie, czternaście. O dziwo. Aha, no dobra, super. Um, o, jakieś power-upa mamy. Stay, Static Cling. E, nie przeczytałem, nie zdążyłem przeczytać, co, co to robi. Um, Okej, to jeszcze raz powtórzmy to, tylko zobaczcie, retry. Czemu tu retry jest... Kurde, muszę powrócić do tego... Ej, co jest? Aha, jednak... Dobra, chyba zadziałało. Mam nadzieję, że nie odblokowałem przypadkowo, kurde, splita. O, spokojnie. No. Dobra. I teraz w tą stronę. Teraz tutaj. Tam gwiazdka była, ależ trudno. No, co jest? Na dół. Dajesz, dajesz, milosztor. Indiana Jones z ciebie przecież. Uda mi się skoczyć od razu tutaj? Udało się. Teraz tu, świetnie. Idealny timing. Wow, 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 ale refleks. Dobra, szybko skacz. Nice, nice. Teraz spokojnie. Ach, kurde. No, do góry. Super. Udało się.
Gra naprawdę przyjemna, polecam wam, żebyście ją sobie sprawdzili, jeśli jeszcze nie mieliście okazji. Kurde, czekajcie, wejdźmy sobie tu wyżej. O! I teraz dosięgnę gwiazdki dokładnie. E, jeśli skoczycie bliżej środka, to wyżej wyskoczycie z tej trampoliny. Trzeba na to zwrócić uwagę. A tutaj po co się skacze? Tego nie wiem. Kurde, miałem na czas lecieć. Ach, to już jest koniec, ja się tam bawiłem. Niepotrzebnie. Ale minuta dziewiętnaście i mamy drugi, drugi, drugie miejsce, więc nie jest w sumie źle. Także dobra, słuchajcie, to był Egipt. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków, to oczywiście was gorąco zachęcam do tego, abyście komentowali i oceniali materiał. Jeśli, jeśli zobaczę, że, że będzie, em, że będzie duża wasza aktywność, no to wtedy, em, po prostu nagram więcej z tego materiału. Oczywiście postaram się tam zdobyć więcej wtedy gwiazdek, żeby móc pokazać wam jeszcze jeden poziom, bo nam został. E, zostało nam dokładnie Pirate Island. E, kosztuje czterdzieści gwiazdek i pokazałbym to wam w następnym odcinku, bo akurat mam czterdzieści osiem gwiazdek, a czterdzieści kosztuje. Więc ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!